Dobra, zaczynamy sobie od pierwszego ćwiczenia. Podskakujesz do góry, ręce na podłogę, podskakujesz do tyłu. Tu i góra, tu, tył, góra. Jeszcze 20 sekund. Do tyłu, do przodu, do góry, do dołu, do tyłu i tempo. 5 sekund, czyli ostatni raz. Tyk i góra. Dobra, i następne ćwiczenie to pompka. Kolana na podłodze, ręce tutaj, brzuch spięty, miednica podwinięta i zaczynasz opuszczać się do pozycji pompki. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli taka pompka jest dla Ciebie za łatwa, to wchodzisz sobie na całe nogi i wykonujesz ruch tutaj. Raz, dwa i trzy. Jest za ciężko, wracasz kolanami na podłogę. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze 10 sekund. I koniec. Przechodzimy sobie do następnego ćwiczenia. 5 sekund jeszcze przerwy. I następne ćwiczenie. Wyskok w przód. Hops. I krok do tyłu. Wyskok w przód. I krok do tyłu. Hop. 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 Hops. Ty nie musisz się obkręcać. 10 sekund ostatnie zostało. I koniec. I następne ćwiczenie na podłodze.
Jeszcze 3 sekundy. 3, 2, 1. I wchodzisz sobie do pozycji deski i przyciągasz kolano do łokcia. Raz, dwa, trzy, cztery. I oddychaj. Za każdym razem, jak przyciągasz nogę do kolana, to robisz wydech. Jeszcze 15 sekund. 3, 2 i 1. I ostatnie ćwiczenie również będzie na podłodze. Kładziesz się na plecach. Prawa noga wyprostowana, lewa noga zgięta, jedna ręka na podłodze i wchodzisz sobie do góry. Raz, dwa. Jakby ciałem idziesz do boku, wchodzisz sobie na łokieć i prostujesz rękę do końca. Tuk i wracasz. Ręka na łokieć i góra. I zamieniasz strony. Idziesz na łokieć do góry i do dołu. Na łokieć do góry. Hops. I ostatnie 5 sekund. Góra i jeszcze raz. Paf. I koniec.